Uśmiechnięta Jona. Skupiony Sonu. A, przepraszam panią. Pani się też domaga. Dzień dobry. Siemanko. Zjadłaś już śniadanko? Matka nawet nie czuje, kiedy rymuje. <laughs> Takie mamy humorki od rana, prawda? Musimy zacząć ten odcinek od kwiatków. Bo moja mama się pyta, czy już zakwitły. Kwiatki zakwitły. Zielono się zrobiło. Tak dawno nie było Daily Vlogusia, że się zmieniła pora roku chyba w sumie. O matko, ile tutaj kwiatków. Więc siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. To jest taki Daily Vloguś na rozgrzewkę. O, kto to? Ładnie pachnie. <laughs> Daily Vloguś po dłuższej przerwie. Dlatego proszę o wyrozumiałość. Ale ładnie. Do sytuacji pogodowej zaraz przejdziemy, ale to zaraz. Priorytet, trzeba zdążyć na autobusik. Tutaj to wręcz kwiatkowa polska kompozycja. Polska biało-czerwona. Zaczyna nam się ten daily vloguś układać. Przeprowadzka. Matko, spadnie pudełko. Zawsze tak przeżywam. Czyli mniej więcej codziennie. Zanim zacznę jakiś spacer może, to szybko skorzystam z tego, że pusta winda. Patrzcie, jak ukleili. Już tak z 2 tygodnie jest to klejona. Najpierw myślałam, że to tylko na jeden dzień, na przeprowadzkę. Ojejciu, na mnie może nie patrzcie. Ale pojawiła się karteczka w windzie, że ona jest oklejona od 10 kwietnia do 16 maja, bo ktoś na drugim piętrze, jest dokładnie napisane w którym mieszkaniu, robi remont, wymienia meble, elektrykę, tapety, kafelki. I dlatego tak windę okleili. Jest napisane, że dbamy o naszych sąsiadów tam na tej naklejce i żeby uważać, żeby się nie poślizgnąć. Ale najbardziej mnie zaskakuje, że nawet zostawili trochę miejsca na lusterko. To był przerywnik windowy. To dawno niewidziany daily vloguś, więc może zacznijmy od sytuacji pogodowej w Korei Południowej z widokiem na ryżyk. Co tam się dzieje z tym ryżykiem? Nie zalane jeszcze pola? Czy już były zalane? O co chodzi? Opuściłam się w sytuacji ryżowej, teraz nie wiem. Ale to ostatni rok, kiedy możemy obserwować sytuację ryżową w Korei Południowej z tego okna. Bo tak jak mówiłam już parę odcinków temu, szykuje nam się przeprowadzka I to też jest powód, dla którego ten vlog, daily vlog jest po długiej przerwie. Gdzie się przeprowadzimy, będzie takie samo okno, mieszkanie będzie wyglądało dość podobnie, ale widoku na ryżyk nie będzie. Będzie za to dużo innych fajnych rzeczy i tak naprawdę jak już wiem, że się przeprowadzamy, to tak jakoś mi się nie chce tutaj chodzić po tym osiedlu. Już bym tak bardzo chciała się przeprowadzić, a jeszcze trzeba czekać do sierpnia prawdopodobnie. Więc postaram się zmienić nastawienie i polubić znowu do sierpnia moje stare osiedle i tutaj normalnie nagrywać. No ale tak czy siak, sytuacja ryżowa bliżej niepoznana. Nie wiem, czy tam dojdziemy dzisiaj do tego ryżu. Zaraz pójdziemy na spacer, ale zacznijmy od sytuacji pogodowej w Korei Południowej. Zdążyła nam się prawie pora roku zmienić, tak długo nie było daily vloga. Więc pozwólcie, że przejdę do stacji dowodzenia. Wycierałam przed chwilą ten ekranik i tak są mazy. Jest 30 dzień kwietnia, 9:51. Zaraz majówka, ale do tego przejdę też zaraz. I sytuacja pogodowa w Korei Południowej wygląda następująco. Dzisiaj aż 26 stopni. Jutro ma padać. Dzisiaj ma być 26 stopni, 9 stopni w nocy. Wygląda na to, że już będzie ciepło w Korei. Ten kwiecień to był chyba najzimniejszy kwiecień, jakiego doświadczyłam w Korei. Mam nadzieję, że ten maj w sumie też będzie najzimniejszy, bo w maju jest zawsze gorąco, więc jakby teraz było chłodno w maju, to by było tak jak w polskim maju może. A jak już mowa o maju i o pogodzie, to uwaga, kartka z koreańskiego kalendarza. Poniedziałek w odcinku o różnicach kulturowych, o rzeczach, które są normalne w Polsce, ale nie przeszłyby w Korei, mówiłam o urlopach i o tym, że Koreańczycy mają dość mało dni urlopu w porównaniu do Polaków i rzadko wykorzystują ten urlop właśnie na przykład ciągiem przez 2 tygodnie, tak jak ma to miejsce w Polsce normalnie. Bardzo dużo było komentarzy, że mieszkam w chorym kraju. Rozumiem, że możecie tak uważać. To jest też jeden z powodów, dla których nie chciałabym pracować w normalnej koreańskiej firmie tak na etacie. Ale nie tyle sprostowanie mam do nagrania, co wyjaśnienie, że Koreańczycy jednak też czasami mają szansę na odpoczynek. I to będzie w majówkę. Dzisiaj, jak wspominaliśmy, 30 dzień kwietnia, środa. Dzisiaj większość osób pracuje normalnie, ale jutro święto pracy, a w Korei święto pracowników, to dzień wolny od pracy dla bardzo wielu firm. Zwykle dni wolne od pracy w Korei to są czerwone dni. Tak się na nie mówi, Palgan Nal, czerwony dzień, są zaznaczone w kalendarzu na czerwono. Ale ten 1 maja nie jest zaznaczony na czerwono, a bardzo wiele miejsc pracy odpoczywa w tym dniu. Odpoczywają też przedszkola, ale chyba szkoły nie, albo niektóre szkoły tylko. Sonu ma wolne w przedszkolu, wiele firm ma wolne, ale w większości takie rzeczy typu supermarkety, restauracje są otwarte. Następny dzień majówki to piątek. Wiele osób raczej będzie mogło wziąć to wolne. Oczywiście to nie wszyscy, ale Duża część Korei weźmie sobie wolne tutaj. Sobota wolna, wiadomo. Niedziela wolna zawsze jest czerwonym dniem. I 5 maja, jak co roku, to Dzień Dziecka w Korei. I Dzień Dziecka w Korei to dzień wolny od pracy. Chodzi o to, żeby dzieci mogły spędzić czas z rodzicami i w domyśle tutaj chodzi o ojców, którzy zwykle w koreańskich tradycyjnych domach są raczej mało widoczni, bo właśnie oni często pracują do późnych godzin nocnych. W tym roku Dzień Dziecka i urodziny Buddy, czyli moje ulubione koreańskie święto, które też jest wolnym dniem od pracy, wypada w ten sam dzień, czyli 5 maja. Dlatego z tej okazji 6 maja jest dniem wolnym. Tak jakby oddane jest to, że Dzień Dziecka i urodziny Buddy, czyli ustawowo dni wolne od pracy, są w ten sam dzień, więc 6 maja zrobili też wolnym dniem od pracy. Więc bardzo wiele osób w Korei będzie odpoczywało od czwartku do wtorku. Może wtedy sobie skoczą na jakąś wycieczkę zagraniczną, bo takie sześciodniowe, pięciodniowe wycieczki zagraniczne są w Korei bardzo popularne i są też w tym okresie wolnym bardzo drogie, bo większość osób wtedy właśnie może z nich skorzystać. Tutaj jeszcze mamy zaznaczony w kalendarzu Oboinal, czyli Dzień Rodziców. W Korei nie ma osobno Dnia Matki i Ojca, tylko jest Dzień Rodziców, Dzień Starszych od nas, Dzień Dziadków też się tutaj liczy w to, Dzień Pradziadków można powiedzieć. Kolejny dzień zaznaczony to jest 15 maja, czyli Dzień Nauczyciela, Sysynienal. Tutaj jest coś zaznaczone Soman, ale nie wiem, co to jest. Pewnie coś związanego z kalendarzem księżycowym. To do sprawdzenia. Więc to była kartka z kalendarza i odpowiedź na wasze komentarze dotyczące nieodpoczywających Koreańczyków. Tak, więc coś jeszcze wam chciałam powiedzieć, ale nie wiem co. Coś też dotyczyło komentarzy. Może mi się przypomni na spacerku. Idziemy na spacer. Tak mi to lustro w windzie zasłonili. Jak ja tu mam robić moje, prawda, ujęcia sygnowane? Jak żyć? Spójrzmy jeszcze tylko na tablicę ogłoszeń. Pilates, ulubiony sport Koreanek. Zajęcia pozaszkolne z pianina. Zajęcia pozaszkolne z chińskiego. I tu jest jakaś gra słowna z tym znakiem koniem. Koń to jest mal po koreańsku, a mal to jest też mówienie, mowa po koreańsku, więc chyba o to chodzi w tej grze słownej. To jakiś pan Chińczyk. Fryzjer? Już wiem, co chciałam wam powiedzieć. To będzie o fryzjerze, ale to zaraz, to będą trudne sprawy normalnie. I Renault Korea. Kiedyś te samochody Renault Korea miały nazwę Renault Samsung i miały znaczek taki. <laughs> Taki był znaczek. Teraz jednak się zmieniły na Renault Korea i już mają normalny znaczek, tak jak u nas. Tu jest reklama Renówek, a tu jest reklama zajęć pozaszkolnych z matematyki. Dziękuję za uwagę, idziemy. Ten spacer to będzie spacer kryptonim Dżemka, wiadomo, trzymajcie kciuki. I spacer kryptonim piekarnia, bo ostatnio przechodząc koło stacji metra widziałam, że otworzyła się nowa piekarnia, więc trzeba ją polskim okiem sprawdzić i zatwierdzić. Wracając jeszcze do sytuacji pogodowej, to zapowiadano dzisiaj bardzo duży wiatr i nawet przyszły alerty takie rządowe o wietrze, który będzie wiał z prędkością 20 metrów na sekundę. Nie wiem, to dużo jak na wiatr? 20 metrów na sekundę? Chyba dużo. Widziałam parę dni temu w koreańskich wiadomościach, że w Chinach tak strasznie wieje, że zalecono osobom poniżej 50 kg, ważącym poniżej 50 kg, zostanie w domach, bo ich wiatr porwie. <laughs> Tak. Ja mam jeszcze z 20 kg zapasu, ale jakby ktoś z Was był w Chinach <laughs> i ważył poniżej 50, to uważajcie. Proszę Państwa, nawet fontannę włączyli. To znaczy, że już całkiem mamy lato. Widząc ten plakat o fryzjerze przypomniało mi się, co Wam chciałam powiedzieć, o czym chciałam podyskutować z komentarzami. Ta historia ma potencjał komediowy, ale mi wcale nie było do śmiechu i nie jest mi dalej do śmiechu. Pod ostatnim filmikiem bardzo dużo komentarzy było na temat moich brwi. Były to komentarze, cytując: Wiola, co znowu zrobiłaś z brwiami? <laughs> Czy byłaś na gehennie brwi? Ktoś tak napisał. Pani Krystyna chyba pisała, że rozumie, że moje włosy to wypadek przy pracy, ale czy brwi i usta też? Nic się z moimi brwiami nie zmieniło. Chociaż rozumiem, że może wam się tak wydawać, bo byłam bez was u fryzjera. Już kolejny raz popełniłam ten błąd, raz byłam bez was u fryzjera, było beznadziejnie i znowu to zrobiłam. Zawsze na tym kanale chodziłam do fryzjera z wami. Pomyślałam sobie, że po piątym niekoniecznie dobrym cięciu to przestało już być ciekawe i że pójdę sama. I tak mnie natchnęło w sobotę. Bo stwierdziłam, że potrzebuję zmian w swoim życiu. Żywka wchodziła mi do oczu i postanowiłam, że pójdę do fryzjera. A otworzył nam się nowy salon fryzjerski, on się nazywa Heo Hiro. Tam jest tylko jeden fryzjer, pan, nazywa się Hiro właśnie chyba i Ma tam napisane, że jakieś nagrody fryzjerskie pozdobywał, że w ogóle jest super, więc stwierdziłam, że tam pójdę. Powiedziałam mężowi, zostajesz z dziećmi, ja idę do pana Hiro. <laughs> I poszłam do tego fryzjera. Okazało się, nie wiem na co liczyłam w ogóle, bo okazało się oczywiście, że nie było ani jednego miejsca na cały dzień, że nie mogłam się nawet zapisać na popołudnie. No ale wiecie jak to jest, jak kobieta podejmie decyzję o zmianach, no to już one muszą nastąpić. Tutaj już powinna wlecieć muzyczka z trudnych spraw, bo sytuacja się skomplikowała, bo postanowiłam znaleźć innego fryzjera. Więc stwierdziłam, że pójdę do jedynego salonu fryzjerskiego z wolnymi miejscami, który jest w okolicy. I nie dało mi do myślenia to, że skoro on ma wolne miejsca, ten salon fryzjerski, to znaczy, że jest beznadziejny. Nie, nie wpadłam na to. Wtedy. Byłam rzeczywiście już kiedyś w tym salonie fryzjerskim i wiedziałam, że tam jest jedna pani, właścicielka tego salonu swoją drogą, no to też mi mogło dać do myślenia, która beznadziejnie obcina. Ale zobaczyłam, że akurat do niej nie ma wolnych miejsc, bo to sobie można było sprawdzić, już nauczona po tym przypadku z panem Hiro, prawda? Sprawdziłam sobie w aplikacji, że nie ma do tej pani miejsc, do tej szefowej, ale są miejsca do innych fryzjerek. No ale że już wyszłam z domu, to nie mogłam się zarejestrować już do innej fryzjerki, musiałabym się wracać, więc poszłam na żywioł. Stwierdziłam, że skoro ta, która beznadziejnie obcina i tak jest zajęta, to na pewno obetnie mnie jakaś inna. Wszystko zapowiadało się dobrze. Poszłam na mycie. Najpierw ten pan, który umył mi włosy, porozmawiał z jakąś inną fryzjerką i to nie była ta, której się obawiałam. Więc usiadłam na fotelu, siedzę, czekam na tą fryzjerkę, z którą pan, który mył mi włosy, przed chwilą rozmawiał. Może ja powinnam rozrysować tą sytuację, nie wiem, czy nadążacie. Patrzę za siebie, a tam ta szefowa, której się obawiałam. Kłania się i pyta: matko, panowie! Daily vlogowe bingo. Przeprowadzka była, samolociki były, jeszcze pani od jogurtów. Tak, więc ta pani, której się obawiałam, się mnie pyta, jak obcinamy. I każda normalna osoba by powiedziała, że o, ja myślałam, że będzie mnie obcinać inna pani i poprosiłaby o zmianę fryzjerki. Znaczy, tak mi się wydaje. Ale nie ja. Uwaga, przerywnik na przedszkolaki w słodkich mundurkach. I ona się aż zbudziła. <laughs> To była dość długa historia i tu znowu chyba pasuje muzyczka z trudnych spraw, ale to mi się stało w brwi, że pani mnie dziwnie obcięła, mam teraz bardzo dziwną grzywkę i przez następne 3 miesiące będę musiała nosić spięte włosy cały czas, bo ta grzywka to nie jest najgorsze, co mnie spotkało.
Więc nawet jak człowiek nie chce nagrywać odcinka o swoich tragicznych przygodach z koreańskim fryzjerem, no to i tak musi. Dawno tutaj nie byliśmy. Całkiem tu się miasto zaczyna robić przy tej stacji metra. Do tych budynków, które budowali przez te wszystkie lata, które oglądacie ten kanał, odkąd się tu przeprowadziłam, zaczęły się wprowadzać różne biznesy, coraz więcej. I patrzcie, tutaj zrobili taką budkę z grami. Całkiem fajnie to wygląda. Hazard od najmłodszych lat. Są tu takie maszyny, jak w każdym szanującym się nadmorskim polskim kurorcie. I można sobie wyłowić taką zabawkę. Ja nie będę tego robić, bo nie mam monet, a po drugie jeszcze w życiu nigdy mi się to nie udało. Ale całkiem urocze te zabaweczki. I same tu są pluszaki. To jest bardzo częsty punkt koreańskich randek, że pary idą sobie do takiego miejsca i chłopak musi dziewczynie wyłowić takiego pluszaczka. I rzeczywiście czasami im się zdarza to wyławianie. Patrzcie, to jest nawet urodzinowy miś. Więc taki biznes się otworzył. A jeszcze wracając do pytania, czy moje usta to był wypadek przy pracy, to tak, to był akurat wypadek przy pracy. Każda mama dziecka w wieku do roczku myślę, że wie, co mogło się stać moim ustom, czemu są takie fioletowe. Zderzenie z czułkiem mojej córki. Na szczęście czółko, jak widzicie, nie ucierpiało. A z innych otwierających się biznesów jeszcze tutaj powstała fotobudka. I zauważcie, że to są wszystkie takie bezobsługowe albo wymagające minimalnej obsługi miejsca. Tutaj pewnie przychodzi ktoś raz na dzień albo raz na parę dni i po prostu sprząta w środku. Tak samo raczej w tym miejscu z maszynami. I tutaj sobie można zrobić foteczkę. A tutaj nowość, to nie widziałam nawet. 24-godzinny sklep z kwiatami. Trzeba to nagrać i pokazać mojemu mężowi, że taka sugestia. I to też jest taki sklep typu nie za bardzo obsługi wymaga. Nie wiem, czy te kwiaty są żywe, czy suszone. Wygląda na to, że część tych kwiatków jest tu żywa, a część jest taka suszona, jak te bukiety z różyczek. Jeden taki bukiet, to sztuczne te kwiatki są chyba. Kto by chciał sztuczne kwiatki dostawać? Normalnie sztuczne. To może nie będziemy sugerować mojemu mężowi jednak. Są też kwiatkopieski. Szałowe. Odcinek z trudnych spraw przerodził mi się w koreańskie sposoby na bezobsługowe biznesy. I patrzcie, tam jest jeszcze sposoby płatności są, można sobie zapłacić w tej maszynce, ale jak ktoś by chciał zapłacić gotówką, to jest napisane, że może ją gdzieś tam wcisnąć tą gotówkę, albo może zrobić przelew na przykład. No, zaufanie społeczne to jednak tutaj duże. Ciekawe, czy ta piekarnia, co się otworzyła, też jest bezobsługowa. Idziemy sprawdzić. Nie wygląda na bezobsługową. Oceńmy ją polskim okiem. Nazywa się Pysomi. I nie wiem, o co chodzi, co to znaczy to pysomi. Ten bochenek wygląda całkiem obiecująco. Ciekawe, czy mają w środku takie bochenki. Mam nadzieję, że mi się pasażerka nie zbudzi. Wygląda jak ten ze zdjęcia. Patrzcie, tu jest jeszcze chleb arbuz. Bierzemy też ten chleb arbuz. 근데 pysomi 무슨 뜻이에요?
그리스어로 반죽을 하다라는 뜻이.
A, mam chleb arbuz! Widzicie, że to arbuz, zamysł artystyczny tego chleba. I to ciasto jest w moim mniemaniu. Zobaczymy, czy będzie słodkie. A w środku jest czerwony. I widać, że znają się tu panie na rzeczy, bo nie zamknęły go w worku tak żeby się zaparzył, tylko zostawiły dziurkę. Pytałam się pani, co znaczy to pysomi i powiedziała, że po grecku to znaczy wyrabianie ciasta. Czy ktoś z widzów zna grecki? Musimy teraz przejść tak bokiem, żeby pani z mojej ulubionej piekarni nie wiedziała, że ją zdradziłam z tą nową. Co oni tam ładują? Ja sobie chyba następny kanał otworzę i tam będę nagrywać tylko przeprowadzki, jak ta winda zjeżdża z tych bloków. Myślicie, że ktoś będzie to oglądał? Nie za bardzo. Kwiatek śpi wśród kwiatków. Kogo ja widzę? Cóż za wspaniałe dopełnienie tego daily vloga na rozgrzewkę. Idziemy do ryżyku, jak już było to bingo w całości, to ryżyk musi być w tym odcinku. Musi być z bliska. Doszłam do ryżyku, w sensie ryżyk jest tam, ale tutaj płynie, wije się rzeczka. Jak niebieska wstążeczka? Może nie do końca jak niebieska wstążeczka, ale jak szarobura wstążeczka. I okazuje się, że tu jakieś zmiany nastąpiły. Zrobili tutaj taką trasę spacerową koło tej rzeczki. Tam są nawet takie kamyczki, sobie można przejść, jak teraz pani z wózeczkiem przechodziła. I wygląda na to, że teraz dojście do ryżyku mają tylko osoby bezpośrednio związane z ryżykiem. Cóż, trzeba będzie jednak obserwować z okna. Dobra, nie wytrzymam. Próbujemy tego chleba arbuzowego. Są pestki z czekolady. Nie pachnie arbuzem, bardziej jak truskawki. Test smaku z nadrzeczki. Dobre, takie nie za słodkie. Tutaj fajnie, tam parę metrów obok było takie miasto i jakieś bezobsługowe biznesy, a tutaj prawie jak wieś. Ale co się na tym polu tutaj dzieje, to ja dalej nie wiem. Myślę, że dobrym dopełnieniem tego odcinka może być czubówna.
Dostojna samica przechadza się, no stanęła akurat, przechadza się pod mostem, szukając czegoś, czym posili swoje dzieci. Spotkała na swojej drodze kaczki. Czy się zaprzyjaźnią? To pytanie, na które odpowiedź samica chciałaby poznać już teraz. Ale przecież zajęta jest szukaniem pożywienia dla swoich pociech. Musi obrócić się na pięcie. Ptaki mają pięty. Musi obrócić się na... Musi się obrócić i szukać dalej czegoś, co zapewni przetrwanie swojej rodzinie. Wiem. Poniosło mnie. Kończymy ten odcinek. O, jak pięknie odleciała, ja nagrywam swoją głowę zamiast tą piękną samicę. Nie wiem, czy to była samica. To był jedyny taki daily vloguś, który był nagrywany między 9 a 11. Może po prostu zacznijmy już naszą telewizję śniadaniową. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych odcinkach. Więc tym przyrodniczo-zielonym akcentem mówię Wam pa pa!